To już jest jak Fame M M A, wszystkie chwyty dozwolone, a najbardziej fejmowym zawodnikiem w oktagonie jest koronawirus. Tylko że tu leją go wszyscy, z różnym skutkiem jak na razie. Najnowsze doniesienia z frontu walki z wirusem, który wywrócił nasze życie do góry nogami, w top pięć Silesia Flesz. Wojtek Żegolewski, zapraszam. Niestety, tragiczny bilans koronawirusa rośnie. Liczba chorych dawno już minęła tysiąc w Polsce i sto na Śląsku. Niestety, będzie trzeba wkrótce doliczyć kolejne straty finansowe. Martwią się nie tylko przedsiębiorcy, ale także włodarze miast, bo zapaść finansowa to najdelikatniejszy scenariusz, jaki czeka włodarzy samorządów w rzeczywistości po epidemii koronawirusa.
Tego na pewno już nie będziemy realizować i będziemy musieli te środki unijne po prostu zostawić dla innych miast, dla innych miast, dla innej gminy, a my ten wkład własny musimy przekierować niestety na inne, na inne tory. Aczkolwiek pozostałe inwestycje, które mamy zaplanowane, praktycznie będą realizowane. To są inwestycje drogowe, które wykonujemy wspólnie z Tramwajami Śląskimi.
Nie ukrywam, że są pewne jeszcze działania, ruchy, które można dokonać. Na przykład bardzo mocno dzisiaj długo zastanawiałem się nad kwestią przyzdabiania miasta kwiatami. Jak się okazuje, w skali roku to jest ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Myślałem, że światełkami na święta, bo to kolejna rzecz, której pewnie można...
Ale to też można, to też można zoptymalizować.
Ale wspomniani wcześniej przedsiębiorcy też mają oczy pełne strachu, bynajmniej nie przed koronawirusem, ale przed jego biznesowymi skutkami. Każdy na załamującym się rynku radzi sobie jak może, a okazuje się, że niektórzy mogli, tylko nie wiedzieli, że mogą w ogóle, bo targowiska tak jak były zamykane, tak są teraz otwierane, bo okazuje się, że przepis był tak niejasny jak woda w rawie po burzy.
Sprawcą całego zamieszania jest sanepid, który wydał nam polecenie natychmiastowego zamknięcia targowisk, po czym następnego dnia okazało się, że nie ma żadnych podstaw prawnych do zamknięcia tych miejsc. W związku z tym musieliśmy wycofać się z wcześniejszej decyzji i ponownie pozwoliliśmy tym sprzedawcom, którzy handlują produktami spożywczymi, na handel na targowiskach.
Dmucham na zimne i widząc, co się w kraju dzieje, co się w Europie dzieje, co się na świecie teraz dzieje, postanowiłem zamknąć to targowisko ze względu na po prostu na, na, na choroby, które mogą ludzie roznosić. Ale od iluś tam dni kupcy, handlarze monitowali, żeby przynajmniej otworzyć spożywkę.
Miasta muszą już teraz walczyć z budżetową nędzą i finansowym przeciągiem, ale mają też na flance głównego wroga koronawirus. Dziadyga tak mała, o taka, że bez mikroskopu nie widać, a wysysa z ludzi poczucie bezpieczeństwa, a z miast ostatnie grosze na testy, pomoc służbie zdrowia i na dezynfekcję. Bo ta, jak na przykład w Rybniku, ruszyła po całości.
Szukaliśmy przykładów polskich, na razie ich nie mamy. Nie ma też wytycznych z sanepidu dotyczących tego, jak powinniśmy to robić i jakich środków używać.
Stąd dyrektor Rybnickich Służb Komunalnych sięgnął po inne przykłady z Europy i wzięliśmy przykład Hiszpanów. Używamy środka, który działa bakteriobójczo, grzybobójczo i wirusobójczo. Jest bardzo nieprzyjemny i groźny dla człowieka, ale przede wszystkim groźny dla e, wszelkich wirusów i, i zanieczyszczeń.
Dezynfekcja na całego też w kolejach śląskich. Co prawda kursów mniej, bo i pasażerów mniej jakby, ale na zimne lepiej dmuchać, a nawet walić na całego ze specjalnej dyszy. A leci z niej kosmiczna technologia tytanowa rodem ze Star Treka. Kapitan Jean-Luc Picard powiedziałby tylko Bridge Energy.
Powłoka, którą aplikujemy, Titan Solid, wykorzystuje fotokatalizę do oczyszczania powierzchni, czyli likwidujemy, tak jak w laboratorium, w badaniach laboratoryjnych mamy wyniki powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu procent likwidacji wszelkich drobnoustrojów, w tym bakterie, wirusy, pleśń, lotne związki organiczne, same powietrze też, które się ociera o, o powierzchnię zabezpieczoną tym materiałem, jest oczyszczane. I to znacząco na pewno poprawia komfort podróżujących.
Od niedawna żyjemy w nowej rzeczywistości. O ile wcześniej to premier i minister Szumowski grzecznie prosili o pozostanie w domu, to teraz hashtag zostań w domu stał się narodowym hasłem przewodnim, bo mamy narodową kwarantannę. Nie wszystkim jednak zakaz wychodzenia z domu jest na rękę. Nic dziwnego, że policja na nudę nie narzeka.
Wczoraj taki pierwszy przypadek właściwie, nie wiem czy w Polsce, ale na pewno na Śląsku, w Tarnowskich Górach trzech dorosłych mężczyzn, którzy spotkali się na boisku na takie spotkanie przy piwie, więc zostali ukarani mandatami po pięćset złotych. Myślę, że to było najdroższe piwo w ich życiu.
O ile takich dzbanów walących browary w plenerze w czasie epidemii nie brakuje, to na szczęście nie brakuje też dobrych informacji. Na Śląsku przybywa co prawda przypadków zakażenia koronawirusem, ale przybywa też niemal z każdym dniem ozdrowieńców, czyli tych, którzy koronawirusa pokonali. Ilu ich jest obecnie, sprawdzić możecie na stronie telewizji T V S, a na kanale Silesia Flesz na YouTubie sprawdzić możecie najnowszy i poprzednie odcinki. A kolejny w niedzielę o dziewiętnastej pięćdziesiąt oczywiście w T V S. Zdrowia, zdrówka, zdróweczka, mordki moje. Pa!